Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie. Posłuchajcie. Chciałem wam bardzo podziękować za to, że tylu was przyjechało do Osuchowej. Nie chcę tu przesadzać, ale wielu ludzi mówiło, że było więcej ludzi niż w Gietrzwałdzie. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że tylu nas przyjechało tutaj zgromadzić się na tą modlitwę. To wydarzenie, które tam, które tam było, jest to jakby zapoczątkowaniem corocznych takich, takich spotkań modlitewnych. Bo tu się będą teraz działy pomału wielkie rzeczy. Kochani, w przyszłym roku przyjeżdżajcie tu z waszymi sąsiadami, znajomymi, mówcie o tym im wszystkim, bo naprawdę w przyszłym roku będzie bardzo wielkie wydarzenie. Nie mogę teraz powiedzieć, ale mówię wam sto procent. W każdym razie chciałem wam bardzo podziękować za tak wspaniałą modlitwę, za te, za te skupienie w ogóle na modlitwie, że nie było tam jakichś, no, takich ludzi, którzy przeszkadzają. Księdzu chciałem podziękować za tak wspaniałe prowadzenie tego wszystkiego i za zachowanie przede wszystkim spokoju. Mamy ciężki czas, wiele rzeczy musimy niestety znieść w spokoju. Przemodlić to na modlitwie, zostawić to Panu Bogu, Matce Bożej, żeby nie zachowywać się jak ci, co byli tam przed nami tydzień temu. Nie mogę wam powiedzieć, kto tam był, ale wy, wielu z was się domyśla, kto tam był. W każdym razie myśmy zachowali się wspaniale. Matka Boża nas tu wezwała. To nie był przypadek, kochani, że pierwsza sobota miesiąca wypadła akurat w ten dzień naszego spotkania. Jest tam coś, co ma się wielkiego wydarzyć. Także za rok już was wszystkich zapraszam tam. A kto, kto jest tylko w stanie przyjeżdżać tam co miesiąc, w pierwszą sobotę miesiąca, kochani, jeździcie tam, zabierajcie waszych znajomych, bo to jest naprawdę wspaniałe miejsce. Matka Boża tu tyle łask udziela, że to jest niemożliwe. Także jeszcze raz chciałem wam bardzo z całego serca podziękować za zachowanie spokoju, za wspólną modlitwę i za to wielkie zgromadzenie.
A druga sprawa, chciałem wam wszystkim podziękować, bratkowie kochani, za te dary, które żeście się złożyli na zbudowanie kaplicy, ale przede wszystkim tabernakulum, żeby wreszcie mogła być adoracja, żeby można adorować Pana Jezusa, żeby Pan Jezus był zawsze dostępny w tym tabernakulum do każdego. Za wszystkie dary, które żeście się złożyli, nie, nie wymienię wszystkich imion, bo nawet ludzie ci, którzy dawali te grosiki wszystkie, każdy jeden ile mógł, nawet nie znam imion, ale wszystko jest włożone w te tabernakulum. I w każdym razie chciałem wam bardzo podziękować, że popatrzcie, ile wspólnie idzie razem zrobić. Sam ja bym tego nigdy nie mógł zrobić ani wykonać, ale to wszystko dzięki wam. To jest wspólnie, robimy to dla, dla wspólnego celu. Także warto się gromadzić i poświęcić, poświęcić jakiś tam grosik czy cokolwiek, żeby zbudować coś nie tylko dla siebie, dla innych, ale przede wszystkim dla wspólnego jednego celu. Dla modlitwy, która będzie płynąć z takich miejsc prosto do nieba. Także, kochani, dziękuję wam naprawdę z całego serca za tak wielki odzew. Nawet nie, nie, nie umiem dobierać słów. Tyle zawsze umiem gadać, a teraz nawet słów nie umiem dobierać. No widzicie, taki, taki ze mnie Peter, no. Ale jestem tak przeszczęśliwy, a nie wiecie, jaki jest ksiądz przeszczęśliwy z tego tabernakulum. No nie, no szkoda słów. No to, że ludzie się popłakali, no to już nawet nie będę mówił, nie? No, ale w każdym razie dziękuję wam jeszcze raz z całego serca. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna. I jeszcze raz, jeździcie na Osuchową. Pamiętajcie, jest tam cel. To jest wszystko, co Matka Boża tam powiedziała w tych objawieniach. Tylko ostatni cel jest do spełnienia i on stamtąd wychodzi. Mówcie o nich sąsiadom, znajomym i po łaski to do Matki Bożej Osuchowej. Z Panem Bogiem.